Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. Świnoujskie dziadostwo, jak widać, trzyma się dobrze. Zobaczcie, jak jest zamontowany ten znak. Na samym środku ścieżki <laughs> rowerowej zjeżdżasz, człowieku, sobie ścieżką rowerową i walisz łbem prosto w znak. I to jeszcze znak ustawiony w ten sposób, <laughs> żeby go nie było widać, jak ktoś jedzie z tamtej lub z tej strony. Naprawdę? Jeżeli on tutaj musi stać, trudno do niego przykleić jakąś taśmę odblaskową, którą po zmroku będzie widać. Ludzie, no ręce opadają. Naprawdę. Świnoujskie dziadostwo trzyma się dobrze. Jedziesz sobie rowerkiem. Jedziesz rowerkiem. I naprawdę myślicie, że jak tutaj jest noc, to widać ten znak? No gratulujemy tym, którzy go postawili, bo jest to mało rozsądne. No i gratulujemy tym, którzy go tutaj ciągle trzymają. Minęło sześć miesięcy prawie, prawie sześć miesięcy od przyjęcia nowej władzy przez panią Agatowską w Świnoujściu. Może czas zająć się też takimi rzeczami, a nie tylko opowiadać o wielkich rzeczach, jak ku morzu, budowa mieszkań dla ludzi, yy, którzy stracą swoje mieszkania, bo mieszkali na terenach koło portu. W tych sprawach nic się nie dzieje, bo powoływanie jakiejś komisji, <laughs> robienie spotkań i dyskusji znaczy tylko tyle, że się nie chce tego załatwić. Ponieważ decyzję trzeba podejmować tu i teraz. Albo się decyzję podejmuje i się ma do tego po prostu chęć i e, wytrwałość, albo chce się sprawę rozmyć. Tak wygląda sytuacja. Tak jak z tym znakiem. Postawili, stoi, wszystko gra. I to nie jest jedyne miejsce, gdzie stoi taki znak. Zaraz podejdziemy w następne. Proszę bardzo, tak jak mówiliśmy. Tu kolejny przejazd i kolejny znak, którego nie widać w nocy. No wspaniale. Powiem wam, że wspaniale. No gdybyś w tamten nie trafił, to może trafisz w ten, bo tu mamy następny. Naprawdę? Nie ma takiej możliwości, żeby zamocować je tak, <laughs> aby nie stały na środku dróżki rowerowej? Proszę bardzo, jedzie rowerzysta. No i w tym momencie akurat jest pusto, nie ma ludzi, więc spokojnie będzie mógł przejechać po pasach. Ale gdyby jechała ta pani tutaj ścieżką rowerową, to jestem przekonany, że walnęłaby prosto w słup. Fajnie? Może dla kogoś i fajnie. No i co? Trzeba robić wygibasy, żeby nie walnąć tutaj w słup. Powiem wam tak. Świnoujskie dziadostwo trzyma się dobrze. Trwa od wielu, wielu lat i będzie trwało jeszcze więcej. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że nikomu nie zależy na tym, aby cokolwiek tu zmieniać. Parę osób dorwało się do korytka, siedzi, chrumka i jest dobrze. A to, że ludzie rozbijają sobie głowy, o tym jest informacja na e świnoujście kropka p l, to akurat już tam nikogo nie obchodzi.
No cóż, można zawsze nie jechać i wtedy się nic nie stanie, prawda? No cóż, zostawiamy Was z tym. Wyślemy tę informację do Urzędu Miasta. Oczywiście nic się z tą sprawą nie wydarzy, no ale trzeba mieć czyste sumienie. Miłego dnia.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.